Vlogmas, dzień czternasty.
Wow.
Um, well... Pause! Is that how you use it? Tell me. Jest, słuchajcie, godzina jakaś, nie wiem, czternasta coś chyba. E, a ja dopiero się z wami witam, bo nagrywałam jakieś tam wstawki i tak dalej, ale jeszcze się nie przywitałam, więc dzień dobry. Ja właśnie miałam maraton pakowania prezentów i zaniosłam wszystko do sypialni. Hi! Hi, girly pops. Did you slept good? Did you slept good? Yeah. Come on. Yeah. Hi. Kisses. Mm, good girl. Chciałabym też e, posprzątać, zacząć ogarniać sypialnię, bo tam jest mm, Armagedon. Jakiś system inny wymyślić, chociaż został mi tylko następny weekend, e, następny tydzień, więc spoko. Ale wtorki i środy e, i czwartki są nie do ogarnięcia, jeśli chodzi o, e, o to, żebym edytowała sobie rano. Teraz jeszcze musimy wykombinować, co zjemy na obiad. We had a really nice snuggles today, didn't we? Yes, you fell asleep on mommy, didn't you? You were the bestest girl today, yes. Twój mini człowiek przychodzi. Tak! Twój mini człowiek przychodzi, a ty go dawno nie widziałaś. Ja mam taką jakby bułę z serem i cebulą z targu od naszego ulubionego stoiska z ciastami i tak dalej. Stary będzie miał gyozy, ja mu jedną zabiorę i robi mu się pizza. I muszę przestawić zegarek. Excuse me. No. We're gonna open Mommy's advent calendar. Yeah? Ah. Dzień dobry. Dobry wieczór. Hej! Nawet nie pamiętam, na którym skończyliśmy, na dziesiątym, więc mamy pięć do otworzenia.
A, no! No! O nie! Okej, jest balsam do ust, tak jak miałam nadzieję, ale niestety jest o smaku slash zapachu W W, a ja miałam nadzieję, że będzie o smaku i zapachu ptasiego mleczka, bo to byłoby dla mnie spełnienie marzeń. U, jedenastka też jest kosmetyczna. Hmm. Uuu, odżywka proteinowa, Pawełek. A, a! Pawełek tofi. Uuu, dobrze pachnie. Fajnie, bo te produkty będą super na podróż. E, dwanaście, gdzie jest dwanaście? O, dwanaście. O, czy to będzie czekotubka kolejna? Bo dwunastka jest dość duża. Uuu, nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. W W, ale o smaku masła orzechowego. Bardzo fajnie. Ogólnie stary zjadł tamto y, zwykłe y, W W i powiedział, że mu bardzo smakuje. O, trzynastka też jest duża. Też pewnie jakiś W W. Tak. Gorzka czekolada. To raczej nie moje klimaty, ale y, lubiłam kiedyś sobie tak włamywać W W do gorącej czekolady, tak roztapiać, więc y, może właśnie to sobie tak zużyję. Y, bo raczej go, za gorzką czekoladą <coughs> gdzieś w wafelkach i tak dalej nie przypadam. Lubię gorzką czekoladę, samą gorzką czekoladę, ale już z dodatkami to tak nie bardzo. I czternastka jest dzisiaj. Uuu. Jak ja mam to... Ciężko się wyciąga te produkty, więc fajnie, bo są zabezpieczone mocno. Uuu, płyn do kąpieli o zapachu ptasiego mleczka. O M G. O, o mój Boże, ale będę, ale będę pachnieć! Hit. Hit. O, jutro też jakiś kosmetyk. Zobaczymy, co jutro będzie. O, odprowadziliśmy młodego. Um, wyszliśmy z mysiaczku i stary śpi, bo dzisiaj już do pracy. Ja na razie odpoczywam. E, i później ogarnę tutaj e, kuchnię, trochę pokój, a jak stary później pójdzie do pracy, to będę, zacznę ogarniać sypialnię. Ogólnie mamy ekipę sprzątającą w poniedziałek e, na takie deep clean, e, więc muszę ogarnąć, ogarnąć tak, żeby nie było rzeczy na, e, wiecie, na ziemi i tak dalej, więc muszę schować też pudła, te, które mają rzeczy, ozdoby, te nieświąteczne i tak dalej. I ogólnie ogarnąć sypialnię, a tam na przykład spadł nam drążek w szafie i tak dalej, więc wiecie, duperele, ale się nazbierało.
Młoda śpi. Ja edytuję TikTokowego vlogmaska. Co za epic fail. Posprzątałam całą kuchnię i jak chciałam przedstawić kamerę, bo um, będę nastawiać wodę, żeby wyczyścić e, blaszkę po e, tym, po kurczaku starego, e, to podniosłam kamerę i nacisnęłam stop i okazało się, że nie nagrywałam. Więc musicie mi uwierzyć na słowo. W sensie, no jakby pokazuję wam. Wyczyściłam kuchnię. Um, nakarmiłam młodą, wyszłam z nią. To jest nadal głodna. Um, więc teraz chcę się bawić, ale nie ma zabawy. Będzie zaraz klatka. Spanko, pani idzie spać. Te... Pani idzie spać. Młoda jest niezadowolona tym faktem. Idę się z nią chwilę pobawić.